TVG-9. Dekalog w życiu publicznym. Przez wieki ludzie spierali się i spierają na temat tego, jak najlepiej urządzić życie publiczne, jaki system najbardziej sprzyja rozwojowi społeczeństwa, narodu i tak dalej. A ja, tak analizując wszelkie systemy polityczne, wszelkie doktryny, stwierdziłem, że nie ma idealnego ustroju a jeśli chodzi o dobry ustrój, to w różnych czasach, w różnych miejscach bywa z tym różnie. Demokracja jest systemem powszechnie uznanym, ale też niekiedy przeradzała się w rządy swawolnego, okrutnego motłochu. Natomiast dyktatury, monarchie, nawet te absolutne, czasem były okrutne i zdegenerowane, ale czasem służyły ludziom. Nie jest nawet istotna zasada trójpodziału władz, bo na przykład jakiś czas temu odkryłem, że w Wielkiej Brytanii nie ma zasady trójpodziału władz na przykład, ale państwo to funkcjonuje dobrze. Jest to państwo cywilizowane. Natomiast w niektórych krajach jest trójpodział władz, a kraje te są krajami, gdzie polityka jest czymś zupełnie upadłym i zdegenerowanym. Według mnie jedynym miernikiem tego, czy system jest dobry, czy nie, jest przestrzeganie dekalogu. Tak właśnie dekalogu. I nie chodzi tu bynajmniej o jakieś państwo wyznaniowe czy klerykalne. Nie. Broń Boże, proszę czasem opacznie nie rozumieć mojej wypowiedzi. Chodzi o przestrzeganie zasad zawartych w dekalogu i no przynajmniej u nas powinniśmy też korzystać z kościelnej, katolickiej interpretacji tych zasad.
Ale powiadam, chodzi o te zasady i ich interpretację. Nie chodzi, broń Boże, o ingerencję Kościoła, zwłaszcza kleru, w sprawy polityczne. Oni mogą zwracać uwagę na brak zasad moralnych w polityce i wzywać do naprawienia, tak, ale bezpośrednio w politykę wtrącać się nie powinni. Natomiast dekalog powinien obowiązywać w życiu publicznym także, bo w życiu prywatnym no to z tym bywa różnie. No człowiek jest grzeszny, także tutaj można dać pewną tolerancję nawet. A właśnie w życiu publicznym dekalog powinien być przestrzegany bezwzględnie. Co do tej drugiej kolumny, czyli przykazań tych odnoszących się bezpośrednio do relacji międzyludzkich, czyli od 4 do 10, każdy człowiek dobrej woli myślę, że się zgodzi ze mną <laughs> bez większej dyskusji, także tutaj dyskutować nie trzeba. Pewnie jakieś kontrowersje wywoła może ta pierwsza kolumna, bo ktoś powie, że wiara jest sprawą prywatną. Tak, wiara jest sprawą prywatną, natomiast chrześcijaństwo w naszej kulturze wykształciło pewne zasady, pewien cywilizacyjny układ, którego nie należy niszczyć. I zauważcie, że pierwsze trzy przykazania odnoszące się do miłości Boga są sformułowane głównie negatywnie, czyli na przykład nie będziesz miał cudzych bogów przede mną. Czyli władca czy osoba pracująca w administracji może sobie być wyznawcą Zaratusztry, buddyzmu, może być nawet ateuszem, ale niech nie wprowadza obcych idei, obcych kultów, w tym chociażby kultu Złotego Cielca, do życia publicznego. Nie będziesz wzywał imienia Pana Boga nadaremno. To już właśnie do osób wierzących, które sprawują funkcję publiczną, się odnosi, żeby za bardzo sobie gęby tym Panem Bogiem nie podcierali. I to właśnie przykazanie mówi o tym, że państwo jednak nie powinno być do końca wyznaniowe, klerykalne, ale się opierać na Bożych prawach. I wcale nie ma tu sprzeczności, wręcz jest to ze sobą spójne.
Nie można za bardzo do końca wiary mieszać ze sprawami publicznymi, aby właśnie imienia Bożego nadaremno nie wzywać. I no pamiętaj, abyś dzień święty święcił. No nie można wymagać od ludzi niewierzących, aby święcili dzień święty, ale powinni uszanować tradycję i chociażby no, te kontrowersyjne święto Trzech Króli przywrócić. Jeśli im się atmosfera świąt w Polsce nie podoba, nikt nikomu nie broni wyjechać wtedy na urlop zagraniczny. Także nie szukajmy daleko, nie cudujmy. Oczywiście jakieś rozwiązania szczegółowe, polityczne musimy my tworzyć sami, ponieważ no, Bóg w dużej mierze wolną rękę dał nam w tym zakresie. Natomiast naprawdę w kraju dobrze będzie się działo, dobrze się będzie działo ze społeczeństwem, z narodem, jeśli w życiu publicznym właśnie przestrzegany będzie dekalog.